Dzisiaj naprawdę w podniosłym nastroju obchodzimy uroczystości czwartoczerwcowe, Brzmienia Wolności i sprawa jest na tyle poważna, że o otwarcie naszego dzisiejszego posiedzenia i zgromadzenia prosimy pana burmistrza Polic, pana Władysława Diakuna. Bardzo proszę.
Dzisiaj to nasze wydarzenie, to nasz wspólny koncert, to jest takie pewien novum, bowiem dwadzieścia pięć lat temu żeśmy szli do wolności, żeśmy ją odzyskali i trzeba było czekać aż dwadzieścia pięć lat, aby rozpocząć u was koncert. Wszyscy może w tej chwili zapominamy, ale kiedyś tak żeśmy się gromadzili jak tu, ale po, po kryjomu, sekretnie, może konspiracyjnie i pod wodzą duszpasterzy różnych formacji, różnych zgromadzeń odbywały się msze święte i pogadanki na temat bieżącej sytuacji. I tak się, proszę Państwa, rodziła ta solidarność, solidarność między ludźmi, między rodzinami, gdzie każdy jeden z drugim dzielił się kromką chleba, gdzie dzielił się kartkiem na mięso, gdzie również patrzył, jak on żyje, jak, jak jego dzieci, i wówczas była to prawdziwa solidarność. Teraz po tylu latach może zapominamy o tym, ale należy przy takich uroczystych chwilach przypominać, bo to jest nasza tożsamość, to jest nasza historia, to jest nasz patriotyzm, to jest nasze bytowanie tu na polskiej ziemi.
Dlaczego chcę pokazać Państwu kawałki Polskiej Kroniki Filmowej? Żebyśmy przypomnieli sobie te czasy, o których mówił pan burmistrz, i żebyśmy ze spokojem mogli zobaczyć, jak żyli nasi rodzice, dziadkowie może, e, z spokojem, ponieważ kiedyś, dzisiaj jest, będzie to dosyć mocna, mocno śmieszne, bardzo często to, co mam nadzieję, co, co zobaczymy, bardzo Państwa rozśmieszy. Ale proszę też zwrócić uwagę, że kiedyś to było, to było wszystko obowiązkowe, co dzisiaj zobaczymy i nie można było na przykład tego nie oglądać, już przez to chociażby nie było to takie śmieszne. Kronika, którą teraz zobaczymy z lat sześćdziesiątych, pokazuje już takie bardziej e, rzeczy przyziemne, to znaczy to, czego nie było w sklepach, to jak radziliśmy sobie z tym, że nie było żadnych samochodów i tak dalej. Dlatego może nawet niech komuś tam się zakręci łezka w oku, jeśli przy-, pozna może jakiegoś może swojego przodka tam, albo rzecz, którą na przykład ma do dzisiaj w domu, pralkę Franie czy coś takiego, prawda? Bardzo proszę. O, to jest ten sygnał właśnie.
Trochę innej statystyki. Co kupują mieszkańcy Nowej Huty? Ostatnio moda na dywany, co miesiąc za milion złotych. Trzy razy tyle wydają na meble. Całe miasto się mebluje. Wysoki połysk wciąż modny. Dwa i pół tysiąca motocykli sprzedano w zeszłym roku. Statystyki samochodów nie znamy, Nowa Huta nie ma motozbytu. Chwila zakupu telewizora, ewenement w życiu rodzinnym. Od jutra wicherek będzie nasze dzieci zaganiał spać. Ta konsumpcja ostatnio nieco spadła, ale wciąż na wódę idzie tyle samo pieniędzy, co na meble, trzydzieści milionów rocznie. Otwierają się wciąż nowe sklepy specjalistyczne i za każdym otwarciem powtarza się to samo. Szturm, orgia, pożądanie. Sklep nazywa się Świat Dziecka. Powinien się nazywać Koszmar Klienta. Czy naprawdę nie można nastarczyć rajstopek, żeby je kupić spokojnie w powszedni dzień? Drugie otwarcie, druga ofensywa letnia. Tym razem sklep odzieżowy M H D. Biada spóźnionym na starcie i tym, co mają wolniejszy refleks. Nie dostaną już płaszczy ortalionowych. Zdobędą je tylko ci, którzy wygrali ten lotny finisz. Popularny aktor miejscowego teatru Pieczka znalazł jedną sztukę, ale numer się nie zgadza. Trzeba będzie pogodzić się ze starą kapotą.
To jeszcze jeden kawałek poprosimy.
Prosto z Żerania przyjechał właśnie kolejny transport polskich Fiatów. W Katowicach Polmo Behemoth otworzył drugą w kraju, po Warszawie, stację sprzedaży i obsługi. Na ścianach dekoracyjne modele historycznych Fiatów, a w magazynie te dzisiejsze, kolor do wyboru. Obok sprzedaży stacja prowadzi przeglądy gwarancyjnej naprawy oraz sprzedaje części zamienne. Precyzyjne urządzenia zakupione zostały we Włoszech i zainstalowane tu przez fachowców Fiata, którzy też przeszkolili polską załogę. W ciągu dnia stacja może obsłużyć sto osiemdziesiąt wozów. Tu załatwia się rejestrację i ubezpieczenie. Jak we śnie, żeby tak jeszcze mieć na zbyciu te sto sześćdziesiąt tysięcy.
Rośnie las anten telewizyjnych. Byliśmy jeszcze niedawno szalenie dumni z tego postępu. Tylko że nie zdobi to miasta. Wiele z nich źle funkcjonuje, a każda kosztuje.
Istnieją formalne podstawy.
Już przed sześciu laty Przemysłowy Instytut Telekomunikacji opracował model anteny zbiorowej.
W Warszawie
Wyszły nawet zarządzenia zalecające ich instalowanie w nowych domach.
według naszego rozeznania to jest trzy miesiące od momentu, jak my przejęliśmy konserwację, nie mieliśmy już kłopotów żadnych do tej pory. I raz nareszcie zniknie z Warszawy ten las anten starych, tych połamanych patyków, na których nie wiadomo, czy jest zły telewizor wtedy, czy jest dobra antena.
Ale kto rzeczywiście ma zamawiać i instalować te anteny? Niby ostatnio powiedziano, że ZURT.
W Warszawie ZURT przygotowuje się
Jak dotychczas w Warszawie funkcjonują aż trzy takie anteny.
dla instalowania tych anten zbiorczych. Jednej czekamy na zleceniodawców, to znaczy na przedsiębiorstwa, które nam ma zlecać.
Anteny i przewody trzeba przecież instalować w trakcie budowy domu. I jak dotychczas nikt nie zdecydował, kto je ma zamawiać i kto za nie zapłaci. A więc po staremu las na dachach rośnie.
Mogę zostać sam, bo wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem, wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. O, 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 tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę stracić wszystko, mogę zostać sam, bo wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem, wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. Nie, nie, nie.
Trwa to już tysiące lat i nic się tu nie zmienia. Krzyczymy wolność po to, by nie spały nam sumienia. Choć każdy wiek przykłady dał, te przypłacone głową, by wierzyć, że ta wolność to nie tylko piękne słowo, lecz wolność, wolny, jak pięknie się odmienia. Wolność, wolny, przez wieki bez wytchnienia. Wolność, wolny i nikt jej nie rozbudzi, bo Wolność, ludzie, to tylko lep na ludzi. Ten, co wisiał w cieniu drzew, przed śmiercią się pocieszał, że to za wolność, chociaż też tak myślał ten, co wieszał. A ten, co wydał rozkaz śmierć, szampanem się uraczył, bo wyrok brzmiał za wolność, więc pan sędzia mu wybaczył. Więc wolność, wolny, jak pięknie się odmienia. Wolność, wolny, przez wieki bez wytchnienia. Wolność, wolny i nikt jej nie rozbudzi, bo wolność, ludzie, to tylko lep na ludzi. I lały się przez cały czas krwi purpurowe strugi, bo zawsze jednym bywa śmierć, by wolność była drugim. I zawsze jakiś człowiek jest, co w czasach niespokojnych zarzuca sobie pętlę, bo nareszcie chce być wolnym. Wolność, wolny, jak pięknie się odmienia. Wolność, wolny, przez wieki bez wytchnienia. Wolność, wolny i nikt jej nie rozbudzi, bo wolność, ludzie, to tylko lep na ludzi. Wolność!
Wolność to także i odporność serc,
By na złą drogę nie próbować zejść.
bo są i tacy, którzy wolności cud potrafią wieszać swoich sprawek brud. A wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych snów, to wiara w ludzi. Wolność ją wymyślił dobry Bóg, aby człowiek wreszcie mógł w niebie się zbudzić.
W niebie się zbudzi.
W niebie się zbudzić.
W niebie się zbudzi.
W niebie się zbudzić.
Więc się nie smuć i czekaj cierpliwie, aż powrócisz w nasze objęcia, w naszym domu, który nie istniał, bo w nim brak było prawdziwego szczęścia. Więc się nie smuć i czekaj cierpliwie, aż powrócisz w nasze objęcia, w naszym domu, który nie istniał, bo w nim brak było prawdziwego szczęścia. Brak było prawdziwego szczęścia.
Yeah, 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 yeah. To nie karnawał, ale tańczyć chcę i będę tańczył z nią po dzień. To nie zabawa, ale bawię się. Bezsenne nocy, senne dnie. Je, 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 je. To nie kochanka, ale sypiam z nią, choć śmieją ze mnie się i drwią. Taka zmęczona i pijana wciąż. Dlaczego nie? Nie pytaj więcej mnie. Dlaczego tak to jest? Dlaczego z inną nie? Dlaczego myślę, że, że nie ma dla mnie innych miejsc? Co ciągle widzę w niej? Dlaczego w innej nie? Dlaczego ciągle chcę zasypiać w niej i budzić się? Te brudne dworce, gdzie spotykam ją, te tłumy Które cicho klną, ten pijak, który mruczy coś przez sen, że póki my żyjemy, ona żyje też. Nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, dlaczego tak to jest, dlaczego z inną nie, dlaczego myślę, że, że nie ma dla mnie innych miejsc, co ciągle widzę w niej, dlaczego w myślach nie, dlaczego w innej nie, zasypiać w niej i budzić się. Budzić się, budzić się. Pytaj mnie, nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, pytaj mnie, nie pytaj. Nie pytaj mnie, dlaczego z inną nie, dlaczego w niej, co ciągle widzę w niej, co ciągle widzę w niej, dlaczego nie? Dlaczego pytam się? Nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, nie, nie pytaj mnie, nie pytaj mnie, nie pytaj mnie.
W końcu na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów Niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i dusz. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał oklask ich brzmiał. I ciążył łańcuch, zwlekał świt, a on wciąż śpiewał i grał. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. A mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. A mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas. I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki i rwali bruk. Ten z nami, ten przeciw nam. Kto sam, ten nasz największy wróg. A śpiewak właśnie był sam, patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk. A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u stóp. A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u stóp. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany Kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u stóp. A mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u stóp.